Jeśli chodzi o dzisiejsze głosowanie na plenum, było to ponownie głosowanie wstępne. To było wstępne głosowanie nad powołaniem komisji do zbadania wydarzeń z 7 października, jaką chce zaproponować Netanjahu. Proces legislacyjny jeszcze się nie zakończył. Komisja miałaby składać się z polityków koalicji i opozycji, a nie emerytowanych sędziów. Netanjahu twierdzi, że taka komisja byłaby uprzedzona wobec niego i rządu. Opozycja uważa, że Netanjahu, proponując to rozwiązanie, chce obniżyć rangę komisji i ustawić ją pod siebie. To główne argumenty z plenum poza głosowaniem. Emilio, możesz sobie wyobrazić wiele teatralnych zachowań. Rodziny Aberewet pojawiły się dziś w Knesecie, odwróciły się plecami, gdy ministrowie wypowiadali się za powołaniem komisji, spotkały się z członkami Knesetu na korytarzach. Jeden z ojców w żałobie odczytał kadisz, modlitwę za zmarłych. Gdy głosowanie się odbywało i zostało przegłosowane, członkowie opozycji odwrócili się plecami i zostali wyrzuceni z plenum. Obie strony będą próbowały wykorzystać to politycznie w najbliższych miesiącach. Emilii, obie strony wydają się dostrzegać w tym polityczną korzyść, a opozycja wierzy, że ma po swojej stronie opinię publiczną. To kwestia mobilizująca ich elektorat, a Netanjahu, Emilii, widzi w tym temat, który aktywizuje jego zwolenników. Tradycyjna linia Netanjahu, że to jest komisja, którą opozycja chce powołać, to wywodzi się ze starego establishmentu, tradycyjnie uprzedzonego wobec elektoratu Netanjahu i jego głównie bliskowschodnich żydowskich wyborców. Obie strony uznają ten temat za istotny dla swojego elektoratu, więc Emilio, w najbliższych tygodniach i miesiącach będzie o nim głośno. Temat ten wciąż trafia na pierwsze strony gazet podczas prac komisji. Potem wróci na plenum przed głosowaniem, zanim kraj pójdzie na wybory.